Cześć, witajcie. E, Dzisiejszy odcinek będzie troszkę inny niż pozostałe, nie będzie w nim wygłupiania się, pokazywania maskotek, czy też jakiegoś tam nowego sprzętu akwarystycznego. Będzie to taki odcinek trochę, trochę bardziej mówiony, bardziej nudny, a mianowicie dlaczego akwarystyka. Hmm, powiedzmy, że akwarystyką interesuję się od kiedy pamiętam. Jak byłem mały, mieszkaliśmy w centrum miasta. Ojciec na jednym ze spacerów zabrał mnie do sklepu akwarystycznego. No wiecie jak to dzieciak, no zobaczyłem, no też chciałem mieć rybkę. No a że mój tata jest bardzo dobrym człowiekiem, tego słowa nie mogę o nim powiedzieć, no to w tamtych czasach było około dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem lat temu, bo ja już jestem po trzydziestce. Skombinował akwarium, skombinował rybki, skombinował brzęczyk, filtr gąbkowy, no i miałem swoje pierwsze rybki. Tak się to ciągło. W międzyczasie też doszło wędkarstwo, które, które do dzisiaj w ogóle ogarnęło mnie całkowicie. Też, że po zawodach mam tam już jakieś swoje osiągnięcia, ale to nie, nie o to chodzi w tym filmie. No i tą akwarystyką tak się bawię, bawię. Bawiłem się przez, przez podstawówkę, bawiłem się przez gimnazjum, przez szkołę średnią. Aż kiedyś yy, nadarzyła się okazja, aby podjąć pracę w sklepie akwarystycznym. No takim, powiedzmy, że dość dużym sklepie akwarystycznym, w którym było około czterdziestu akwarii, stu sześćdziesięciolitrowych, niektóre yy, całe, niektóre podzielone przez pół, zależy też jakie rybki. I w tym sklepie pracowałem ponad sześć lat. Yy, praca była dla mnie wszystkim. No też wiadomo, no nie dajmy się zwariować, no. Ale, ale powiedzmy, że jeżeli akwarysta y, idzie do pracy i wykonuje swoją pracę y, sumiennie, czyli tak jakby to robił w domu, to są, są po prostu też dobre efekty tego, że jest czysto w akwariach, y, rybki są w dobrej kondycji, ale też y, mogło to zadziałać też w drugą stronę, że mogło mi się to znudzić, mogło mi się to przejeść, tak, że w pracy mam akwarium, przychodzę do domu, też mam akwarium. No niestety nie, przez te ponad sześć lat nie znudziło mi się to. Mało tego, po tych prawie sześciu latach doszła do mnie, znaczy doszła, przyszedł taki czas, gdy stwierdziłem, że mam już na tyle wiedzy akwary-, na temat akwarystyki, że czas by było zająć się akwarystyką morską. E, sytuacja Była potem taka, że zwolniłem się z tego, z tego sklepu, zmieniłem pracę. Sklep oczywiście nadal istnieje, nie? Ale, ale zmieniłem pracę, podążyłem w innym kierunku. Akwarystyka została i też do czego dążę. Dlaczego? Bo niektórzy mm, mogą zadać sobie pytanie, skoro na każdym filmie mówię, że coś mi nie poszło, że tu coś choruje, że tu to zostało z mojego akwarium, coś zrobiłem źle, tu niepowodzenie, tu niepowodzenie. Yy, tak, ale mimo to cały czas yy, ciągnę tą akwarystykę jak mogę. A dlaczego? Dlaczego się nie poddaję? Bo przez te lata pracy w sklepie akwarystycznym pomogłem też niejednemu akwaryście wyjść z problemu. Pomogłem wyprowadzić akwarium na prostą. Dosłownie na kartce rozpisałem co, kiedy ktoś ma robić. I to teraz tak, komuś pomogłem, a sam miałbym zrezygnować? No nie. Jest ciężko, nie powiem, że jest prosto, bo jadę te akwarium morskie praktycznie najtańszą linią oporu. Kto się zna, to wie, że jest bardzo tania lampa. Cyrkulacja jest y, powiedzmy minimum, czyli pompa obiegowa plus jeden cyrkulator. W sumpie odpieniacz, no dobry odpieniacz polski. Fajny, dobry odpieniacz. Też tania pompa obiegowa. Tak się mówi, każdy orze jak może. Ja wiem, że akwarystyka morska nie jest najtańszym, najtańszym hobby, tak? Zdaję sobie z tego sprawę, widzę to po kieszeni, ale zakochałem się w tym, yy, czerpię z tego przyjemność. Są wzloty i upadki. Widać to doskonale po filmach, że na jednym filmie puh, korale chcą wyjść z akwarium, błyszczą, piękne zoa. Yy, no jest no super, tak? A mijają dwa, trzy filmy, jest tak jak widać, tak? Zoa pozamykane, szyba cała tylnia uwalona, no akurat są algi wapienne pokryte jakimś tam delikatnym glonem, okej. Niech to zostanie. Ale, ale no, no są wzloty i upadki, tak? Każdy, każdy miewa też wzloty i upadki, każdy ze swo- w swoim życiu takie coś przechodził, na pewno, a jeżeli nie, to, to fajna naprawdę lekcja. Wzmacnia. Zresztą się mówi, że co cię nie zabije, to cię wzmocni. Do czego dążę? Chodzi o to, żebyście nie zrażali się swoimi e, niepowodzeniami w akwarystyce. Zresztą nie tylko w akwarystyce, no ale powiedzmy, że mówimy tylko o akwarystyce, kanał akwarystyczny, film akwarystyczny. Nie zrażajcie się swoimi niepowodzeniami.
Jeżeli nie wyszło, wysadziliście w kosmos swoje akwarium, czy to roślinne, czy to, czy to morskie, czy to, nie wiem, zimnowodne, bo takie akwaria zresztą też są. O, dzięki. Yy, naprawdę nie przejmujcie się tym. Tak samo komentarze niektórych ludzi na Facebooku, czy też na YouTubie pod, pod zdjęciami, pod filmami. Słuchajcie, nikt nie chce na wasze, na wasze zło. No jeżeli naprawdę wstawiacie akwarium z grubym żwirem, jeszcze do tego kolorowym, zameczek, coś i wpuszczacie ryby typu kiryski albo pyszczaki z gupikami, ludzie mm, może nie do końca w dobry sposób chcą, chcą wam przekazać, bo często dużo, dużo, dużo ludzi w prześmiewny sposób każe, daje wam wskazówki, nie? Że nie powiedzą, słuchaj, źle zrobiłeś, tylko powiedzą, dorzuć jeszcze marchewki i selera. Rozumiem, jak ktoś mi by napisał taki komentarz, a niejednokrotnie miałem takie komentarze, no, zdenerwowałbym się tak, że ktoś mi głupio powiedział, ale akwaryści, akwaryści często, często są to ludzie specyficzni. No, znam, znam niejednego akwarystę, no, z samego faktu pracy w sklepie, dużo udzielam się też właśnie na forach, na, na, na Facebooku. Akwaryści są to różni ludzie, są ludzie, zazwyczaj są to, generalnie są to ludzie w porządku. Tylko że właśnie niektórzy swoją wiedzę przekazują w sposób prześmiewny, a niektórzy po prostu napiszą, słuchaj, zrób to, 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 to w taki i taki sposób, a będzie git. Także naprawdę nie zrażajcie się porażkami, idźcie do przodu. Jeżeli naprawdę nie wyszło w tym akwarium, no tak jak mówiłem wcześniej, wysadziliście akwarium w kosmos, zróbcie restart. Napiszcie, kurczę, setny temat taki sam na forum czy, czy na Facebooku. Dopytajcie, podajcie co macie, co zamierzacie mieć, co musicie jeszcze dołożyć do tego zestawu, aby wszystko było dobrze. Naprawdę nie poddawajcie się, bo jest to piękne hobby, które możecie zarazić znajomych, możecie zarazić yy, kogoś z rodziny. Naprawdę nie poddawajcie się. Co mogę jeszcze powiedzieć? Filmik ma już ponad osiem minut, prawie dziewięć. A nie chciałem też bym za bardzo zanudzać, bo wiadomo, nie chce się aż tak czasami takich filmów oglądać. No nic. Chciałbym wszystkim życzyć wszystkiego dobrego. I naprawdę trzymajcie gardę <laughs> i idźcie do przodu. Także dzięki, że dotrwaliście do końca. Jesteście wielcy. Trzymajcie się. Cześć.